Witam wszystkich, dziś przedstawię Wam odświeżoną wersję poradnika, jak pokonać mitycznego króla burzy. Jeżeli ktoś chciałby mnie wesprzeć, możecie wpisać mój nick S I D D cztery w sklepie Fortnite. Na początku zacznę od przedstawienia buildów, które aktualnie się używa. Pierwszym z nich jest Puma Cassandra. Dlaczego akurat Puma? Ponieważ po użyciu burzy Kunai zwiększa obrażenia o sto czterdzieści procent w trakcie lewitacji. Zyskujemy zwiększone obrażenia na bossy, na punkty, na końcowy etap Króla Burzy i jeszcze możemy tych Kunai użyć przy zbijaniu rogu, jeżeli nie mamy na przykład okrzyku bojowego. Zabudujemy się daszkiem, wtedy mamy zwiększone obrażenia z tysiąc trzysta obrażeń krytycznych do dwa tysiące sześćset, co świadczy o tym, że te obrażenia są zwiększone bardzo mocno. Napad nostalgii, teraz po buffach meteorytów jest problem z przeżywalnością na tym Królu Burzy, usuwamy całą osłonę, zwiększamy zdrowie, ten profit polecałbym grać z siłą jaszczura, skórą jaszczura. Dlaczego nie ma Paleoluna? Widziałem, że dużo widzów gra z tą Paleoluną, ponieważ ona nie działa na róg Króla Burzy, więc jest tak jakby bezużyteczna na tym Królu Burzy, nie polecam tego profitu grać. Szybsze eksplozje, będziemy grać z R P G, w sumie ja polecam grać z R P G, zwiększamy obrażenia wyrzutni, wskaźnik trafień krytycznych narzędzi i obrażenia od narzędzi. Tutaj jeżeli gramy na przykład pobijakiem przestrzennym, mamy takiego full dipsa i obrażenia, i wskaźnik zwiększony. Nalot, przypływ adrenaliny, standardowe gadżety, które się używa na Królu Burzy. Nalot na końcowy etap, zrzucamy na Króla Burzy trzynaście bomb, które zadają dosyć dobre obrażenia. Healek oczywiście do podnoszenia sojuszników i do uleczenia siebie samego w sytuacji krytycznej. Jednakże no polecałbym trzymać tego heala, żeby kogoś po prostu uleczyć. Jeżeli ktoś nie ma napadu nostalgii, można grać Wesołych Świąt. Wtedy Wesołych Świąt yy, wrzucamy sobie zamiast Rexa i skóry jaszczura pancerz od tego budowniczego, ponieważ mamy osłonę i ta skóra jaszczura nie zawsze będzie działała, zyskujemy pancerz i jeszcze wrzuciłbym sobie, jeżeli gracie Wesołych Świąt, na pewno bombę leczącą, wtedy leczymy sobie swoje H P w miarę szybkim tempie i sojuszników, dla przypomnienia. Przy okazji też Wesołych Świąt skraca czas odnowienia zdolności, także częściej mamy burzę kunai, żeby zwiększyć obrażenia i częściej będziemy mieć heala z tej bomby dymnej. Jeżeli nie posiadacie napadu nostalgii, też fajnym zamiennikiem jest wymiatanie na całego. Tutaj po użyciu tego profitu zwiększamy sobie wskaźnik trafień krytycznych o sto sześćdziesiąt i jeszcze dostajemy healka. Dlatego też gramy subwafle, rzeczy metalowe znajdują się na tym Królu Burzy w lobby. Jest tam znak stop, jest tam samochód, więc łatwo sobie te wafelki pozbierać i używać raczej tych subwafli do zbijania rogu i do likwidacji Króla Burzy na końcowym etapie. Kolejny build, tym razem oparty na operatorce Zjawie, pod okrzyk bojowy. Okrzyk bojowy zapewnia nam czterdzieści pięć procent obrażeń broni, trzydzieści procent do szybkostrzelności i dwadzieścia procent do szybkości ataku w zwarciu na dwanaście sekund. Dlatego też gramy operatorkę Zjawie, żeby tutaj te statystyki okrzyku bojowego jeszcze bardziej wzmocnić i ona zapewnia to, że zwiększa obrażenia broni o dodatkowe dwadzieścia pięć i pół procent i zyskujemy jeszcze prędkość ruchu również na poziomie dodatkowych dwudziestu pięciu i pół procent. Także Ten build gra się tylko dlatego, żeby ten okrzyk bojowy rzucić na róg, żeby zwiększyć sobie prędkość ataku w zwarciu i obrażenia broni. I to znacząco. Wtedy z łatwością nawet dwie osoby są w stanie zbić róg, jeżeli będą na czas. Profity, jak widzicie, gram takie same jak na Pumie. Wydają mi się one po prostu najlepsze na chwilę obecną, czyli napad nostalgii, no i tutaj jest nic niezmienione, full dipsa pod róg, szybsze eksplozje, to samo do zbijania bossów, rogów i do końcowego etapu. Przejdźmy sobie do schematów, które polecałbym aktualnie używać na Króla Burzy i grałbym osobiście tylko R P G-iem plus bronią białą. Nic więcej nie jest potrzebne. Więc jeżeli chodzi o schemat do dobijania bossów, do zbijania punktów i do likwidacji Króla Burzy na końcowym etapie, tutaj polecałbym grać R P G-iem. Jeżeli nie macie mitycznego R P G, w sumie mitycznego R P G polecałbym grać na takich perkach pod szybkostrzelność, raz modyfikator obrażenia krytyczne. Grałem bez tej szybkostrzelności, ale tutaj działa lepiej i wtedy sobie gramy na dwa razy gniew Króla Burzy, zmieniamy tą broń i w ogóle nie męczy nas yy, tak jakby przegrzanie tej broni. Jeżeli mitycznego schematu Gniew Króla Burzy nie posiadacie, polecałbym grać metalowym maruderem. Bardzo przyjemnie mi się korzystało z tego metalowego marudera, nie mając tego mitycznego schematu. Także gramy go na takich perkach, że mm, mamy raz modyfikator, dwa razy obrażenia krytyczne, szybkość ładowania i żywioł oczywiście fizyczny, ponieważ Król Burzy jest na tym żywiole fizycznym, więc zyskujemy zwiększone obrażenia. Jeżeli nie macie metalowego, polecałbym małego pomocnika Mikołaja, ale na innych perkach. Tutaj oczywiście żywioł fizyczny zmieniamy i zamiast siły odrzucenia polecałbym obrażenia krytyczne. Wtedy no, będziemy mieć sporo obrażenia, jeżeli trafimy takim krytykiem z tego małego pomocnika Mikołaja albo metalowym maruderem i będzie to działało spoko na wszystko, czyli na bossy, na punkty i na końcowy etap tego Króla Burzy. Tylko z małym pomocnikiem Mikołaja jest taki problem, że jego pociski wolniej lecą w cel, także metalowym po prostu osobiście lepiej mi się grało. Jeżeli chodzi o broń białą, którą używamy do zbijania rogów Króla Burzy, tutaj polecałbym pobijaka przestrzennego, jeżeli nie mamy łapy Króla Burzy, czyli furia Króla Burzy. Jak widzicie, ten mod ma takie same perki i jest narzędziem. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ w premii bohaterów mamy dwie premie, które zapewniają nam zwiększone obrażenia do narzędzi. Jedno jest od zwiększenia w sumie obrażeń zwykłych, a drugi do wskaźnika, z czego zyskujemy pięćdziesiąt sześć i pół procent szans na trafienie krytyczne, co gwarantuje nam naprawdę spore obrażenia w rogi Króla Burzy. I pobijaka przestrzennego polecałbym sobie załatwić, jeżeli nie macie tego schematu, ponieważ jest on bardzo ważny w tym Królu Burzy, żeby zawsze ten róg zbić, nawet jak się spóźnimy. Wtedy nadrabiamy tymi obrażeniami. Jeżeli już naprawdę nie ma opcji, jak załatwić sobie tego pobijaka przestrzennego, również spoko jest widmowe ostrze, tylko w widmowym ostrzu jest taki problem, że zyskujemy tylko jedną premię bohaterów pod względem wskaźnika i to jest piętnaście punktów, a przy narzędziu dostajemy siedemnaście, więc tu już jest minus. Stawiamy sobie wtedy Fionę No tutaj zamiast tych narzędzi polecałbym dorzucić sobie jeszcze dodatkowy pancerz. Przechodząc do pułapek, które są mega przydatne na tym królu burzy, tutaj jest panel leczący. Panel leczący służy do natychmiastowego uleczenia. W razie czego jak dostaniemy jakiegoś meteorytu, czy laserem, albo od jakiegoś blastera, natychmiastowo z tego panelu możemy się uleczyć i jest to dosyć mocny heal. W sytuacji krytycznych możemy takich paneli zastosować cztery i mamy od razu full H P wyleczone, więc on jest tutaj no mega dobry na tego króla burzy. Jeżeli tego panelu nie macie, no to polecałbym standardowo grać ogniska, jednakże ogniska stakują się do dwóch sztuk, no i tutaj leczenie otrzymujemy dopiero w czasie, więc nie, nie, nie otrzymujemy tego natychmiastowo. Jeżeli macie problem z meteorytami, to przeciwlotnicze powinny na nie działać, jednakże ja tego nie stosuję. Teraz przedstawię Wam gameplay, jak razem z Flashem pokonaliśmy tego mitycznego króla burzy we dwie osoby właśnie na tych profitach, ja grając Pumą, Flashu grając okrzykiem bojowym, jednakże to było nagrywane gdzieś około miesiąc temu, ale to też jest aktualizacja tego filmiku, jak pokonałem tego króla we dwie osoby, ponieważ tutaj jest on wzmocniony, więc e, będziecie mogli sobie sprawdzić, jak wygląda gra na tego króla burzy. Jeżeli nam się udało we dwie osoby z tymi buildami i z tymi schematami, no to w czwórkę raczej już nie powinniście mieć żadnych problemów. Jedyne rzeczy, jakie tutaj bym zmienił, z tego co zdążyłem zauważyć, to nie granie na barona. Zamiast barona wrzucacie sobie pobijak przestrzenny, żeby potem tych broni nie zmieniać w trakcie zbicia rogu, tracimy trochę czasu wtedy. I tutaj używałem jeszcze ognisk. Teraz zmieniłem się na panele leczące i są one po prostu o wiele, wiele lepsze.